Witajcie widzowie w odcineczku. Dzisiaj gramy w Fortnite'a, w Only Upa, jakiś chapter 3 Igor znalazł. Przywitaj się.
Elo.
Znów będziemy grać w Fortnite. I Only Up. Mamy 20 minut. Kto wyżej dojdzie, wygrywa. No. Co? To wygląda jak CS. Dlaczego to się kręci? Dobra. To gramy. Ten, kto będzie miał najwyżej, będzie miał na przykład najlepszy rekord 300 metrów czy coś przez 20 minut, wygrywa. Dobra. Okej. To zaczynamy. Okej, zaczynam timer. Która godzina? 17:04, 17:24, koniec. O nie, co to jest?
Chłopie, to jest łatwe.
O, a, bo tu jest takie sezony fajne.
A jak tam wskoczyć? Tam się da? Jak ty to wskoczyłeś?
Lotnią!
A, dobra, tędy, chłopie, ja nie tu wskoczyłem, nie?
A. Dobra, ja już cię wyprzedziłem.
Spokojnie, spokojnie.
Ej, tam pod spodem da się przejść, jo. Tam jest taka tajemnica.
Ale,
Chłopie, ale ja ci nie będę pokazywał, bo ty nie chcesz patrzeć. Ty mnie wyprzedziłeś, tak?
dobra, tylko pamiętaj, ile miałeś metrów.
Pamiętam. Ej, już 140, 150?
No bo lataliśmy przecież.
Wiem. A no w sumie. Spadłem, nie, dobra.
Ja lecę,
Ja myślałem, że ja spadłem.
bo wskoczyłeś w dół.
No.
Ja też myślałem, że tam nie można.
Boing.
Dobra, na razie jest łatwo.
Nie!
Oj, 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 oj.
Nie pamiętam.
Miałeś, poczekaj, miałeś 100, czekaj, 170.
No to takie dla bambików.
Bo sprawdziłem.
Nie lubię już tego.
Nie, nie, nie.
Spadłeś?
Ja miałem 180, więc lepiej.
No, cicho bądź. Bo cię licho zje. Aha, bo tu są dwa przejścia XD.
To ty już jesteś.
Nie, no spadłem!
Dobra, widzowie będą mieli taką bekę z tego.
No bo jestem słaby w Only Up. Ej, a co jeśli podlecę wyżej i tak podlecę w ogóle na inny stopień?
Zrobiłem już... Nie da się, próbowałem.
Nie da się. No szkoda.
Dobra.
No ale i tak sobie skipnąłem troszeczkę.
Sorry, że gramy w Only Up, ale ja zrobiłem miniaturkę.
No, no, no. No nie, nie musisz przepraszać. Przepraszaj widzów za moje rage. Będzie takie stukanie w klawiaturę jeszcze. Jak spadnę z 300 metrów, to będzie taka beka.
Chłopie, ty tam nie dojdziesz.
No pewnie tak. Jak ja nawet nie...
Ty jesteś za mną?
Ja jestem...
A, ty tam jesteś.
Ale ja jestem za tobą, tak. Znaczy jestem pod tobą dokładniej. Ja, o.
Nie, nie, nie!
Igor, nie, nie, nie.
Walnąć w klawę?
Co?
Walnąć w klawę?
No jak chcesz.
Nie, nie będę zabił.
Ja będę w biurko walił, bo nie chcę klawiatury rozwalić. Już! Mam 173 metry. Jo, prawie spadłem.
Ty już pobiłeś swój rekord.
180 metrów. Jak ja się uratowałem, ja. Nawet ze sprintem. Ja już mam 200 metrów.
Nie, no ja pierdolę, ty jesteś...
Co? Co? Co to było? Wiesz, jak to zobaczysz na odcinku, to to będzie taka beka, chłopie. Wiesz, co się stało?
Odpadłeś? Odpadłeś?
Nie, nie, nie. Mi zlagowało internet, byłem na 200 metrach. Zlagowało mi internet i mnie wróciło po prostu.
Jaki farciarz.
Ja farciarz.
On... Nie, nie, uf.
Nie, nie, łów. Łów, łów. No, co? Tu się nie da wejść, nie gadaj. Nie gadaj.
A ilu już jesteś?
Ja byłem na 200, teraz jestem na 130.
Jak to?
No bo spadłem.
Aha.
Zlagował mi się internet. Czy coś. Jo, znalazłem takiego skipa, że nie uwierzysz, a ja ci nie będę mówił.
Nie, no znowu na tym spadłem.
Na czym?
Jak będziesz miał 170 metrów, to zobaczysz sobie potem i nie mogę do tego doskoczyć XD.
Serio? Ja się... No bo trzeba na sprincie i trzeba się jeszcze złapać.
Wiem, a która już jest minuta?
Jest już piąta.
Piąta dopiero?
No. Ty chcesz co, żeby już było? Że wygrałem?
Nie, bo ja przegrywam. Nie, bo ja przegrywam właśnie.
Dobra, ja już...
Dobra, chłopie, teraz włączam tryb... Chłopie, teraz włączam tryb spoceńca.
No ja już włączyłem.
Widzisz mnie?
Nie widzę cię.
Tam na dole jestem. Tak.
Ja prawie spadłem. O nie, znów to miejsce tam, gdzie się zlagowałem. No, tym razem mnie nie zlagowało, na szczęście.
Kurde, to słabo.
Co? W sumie dla ciebie to słabo, dla mnie to perfekto. Ja po co skoczyłem? Jaki ze mnie dzban?
Ile metrów?
Miałem 220, ale zaraz ci powiem, bo jeszcze tam zaraz dojdę, ale, bo nie jestem pewny.
Dobra, chłopie, pobiłem mój rekord, mam 185.
To fajnie, zaraz pewnie dobijesz mój rekord też. Bo ja spadłem z takiego głupiego powodu, że myślałem, że nie skoczę i jeszcze raz skoczyłem.
<laughs>
No. Widzowie będą...
Dobra.
Ej, najgorzej, gdyby my tak cały czas mówimy, że widzowie będą mieli bekę. O nie! Nienawidzę tego momentu. Że widzowie będą mieli bekę, a tak okazuje się, że to ma 0 wyświetleń.
Może tak być. Dobra, jestem na 225. Dobra, to
Dobra, teraz się pocę, bo znam skrót.
jak to będzie miało 10 wyświetleń, to będzie dobrze. <clears throat>
To będzie dobrze. O kurde, prawie spadłem. O. Mam taki skrót, ale ci o nim nie powiem.
Powiedz.
Że jak masz te pudełka prawie na samym starcie, w tej chacie.
No to ja też to, ja wiem, co ty powiesz, ja też to robię.
A serio?
No.
A ja idę na prawo XD.
Ja mam 250 metrów.
To jesteś... A nie, to jest to samo to na prawo, tylko że na prawo. Znaczy na lewo to jest, ale na prawo to jest.
Co tu jest? Nie, nie!
Co? Co?
Ja pierniczę, to jest taki stres.
Co się stało?
Nie, nie.
Ja już cię dogonię, Igor. Bądź gotowy na swoją przegraną, bo ja już cię doganiam.
Chłopie, ja nie wiem, co ja tu mam robić.
Co? A gdzie ty jesteś? Na czym ty jesteś? Ja! Jeszcze serio. 10 minut czy coś w tym stylu.
No bo tu się wskoczyć, chłopie.
No bo tu nie ma podwójnej spadku. Się nie da tego.
Nie, da się mantlować. Czy jak to tam się nazywa?
Tutaj nie mogę. Na serio.
No to... Nie wiem czego.
Normalnie się nie da doskoczyć.
To, a na sprincie?
Właśnie też nie.
To ja poczekaj tam na mnie zaraz już.
Nie, nie, nie gram w tą grę.
No chłopie, nie rage'uj się, powali se w stół, to twoja energia złości z ciebie wyjdzie.
A nie, ja spadłem na platformę.
Gdzie? Na jaką platformę?
No jestem praktycznie w tym samym miejscu.
Jaki farciarz. Ja do ciebie biegnę.
Mnie widzisz?
Nie wiem. Ja! Ała, ręka mnie boli.
A, dobra, jestem taki... Dobra, to o to chodzi.
Co?
Dobra, nie, ja nie szczaiłem chłopie, o co tu chodzi kompletnie. Nie, nie gram w to, nie gram w to.
A ja cię widzę, jak spadasz, ale to jest śmieszny widok.
Ile ty miałeś tego?
Rekord metrów?
Ja 300.
Ja miałam 220.
Nie no. A ile już trwa odcinek?
Już ci mówię ile. Jeszcze, ej, jeszcze 10 minut.
Myślałem, że 5.
Nie, dla psa kiełbasa, chłopie. Chciałeś już, żebyś wygrał, tak?
No.
A, to mówię, nie dla psa kiełbasa.
Chociaż ja ci dam wygrać, wiesz dlaczego?
Dla viewsów, bo żeby miniaturka, tak?
Tak. <laughs>
Ale nie, to nie ma znaczenia.
Nie no. Ale ja muszę potem sobie wymyślić jakiś... Wymyślisz mi jakiś znak mój rozpoznawczy, bo ja mam Manchester City nawet teraz.
No.
Albo jakiś inny.
Bo Manchester City to gościu będą myśleć, że jesteś, kurde, Kevin De Bruyne.
Pomysł. To jestem.
Bo jesteś.
No potem.
Tylko polski. Polski Kevin De Bruyne.
I tylko numer mam 6, a nie 17. Nie, nie!
<laughs> O kurde, jak to będzie słychać na odcinku. Dobra, ja już mam 230 metrów. Jo, jestem na platformie. Tu jest sklep z PC. Co tutaj jest?
No wiem.
Sklep z PC. Dobra, jestem na tym dachu i co tu trzeba zrobić? Dobra, mam 242 metry.
Teraz...
Nie gadaj, że Ej, a jak wpadniesz do wody, to spadasz? Nie, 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 dobra.
Nie wiem. Ja ci coś zaraz pokażę, więc czekaj na mnie.
Wolę nie testować. Ja jestem na 234 metry. Ej, a tu się da przecież emotę, to ja greedy se potańczę.
Chłopie. Ja też.
Ale mi się nie chce. Nie będę marnował czasu przecież. Muszę cię pobić. Ej, jak tu doskocz?
Chłopie, nie dasz rady.
A nie, to normalnie. Ja pierdzielę, jaki fart. Ej, gdzie tu? Co? Aha! Dobra. Jakie to jest dziwne.
Gdzie ty jesteś?
Co tu?
Na takiej wodzie?
Tak.
Ach.
Dobra, udało mi się.
To już mnie pobiłeś, chłopie.
No to mówię, że 300 metrów, a to jest 270.
No bo myślałem, że to 300 jest.
Ja mam już 280 metrów. Bym do dziury spadł, to bym miał rage'a.
Ja mam dopiero... Chłopie, ty i tak już się rage'owałeś 50 razy.
No może nie 50, przesadzasz. Gdybym tu spadł, to bym takiego miał rage'a.
Dobra, ja cię doganiam.
Chłopie, ja już mam 300 metrów. Jestem na jakichś linach.
Chłopie, ja już jestem na PC.
PC Store?
No.
Ja jestem na jakichś linach, ja mam 315 metrów. O nie, to... O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Co, gdzie tu trzeba lecieć?
Nie wiem. Dobra, już jestem na tej takiej wodzie.
Jestem na jakichś lodach.
A, wiem na jak.
O kurde, to są mega dziwne skoki. Na jakieś stoliki. A ja mam 370 metrów.
Jak ty to przeszedłeś?
Ja ci nie powiem, czy mam powiedzieć.
No bo ja tego nie czaję, chłopie.
Bo musisz skoczyć w wodzie i wtedy wyjść z wody w perfekcyjnym momencie. O nie.
Ja
Dobra.
nie wiem.
Ja już jestem na prawie 400 metrów.
A,
Rozumiesz?
no. Chłopie. No nie wiem.
Ja już mam 400 metrów.
Bo ty jakoś cheatujesz.
Przeszedłem to. To jest niewiarygodne.
Igor przeszedł. Ja jestem na jakimś kolejnym PC Store, tylko że o wiele wyżej.
Nie, nie!
Spadłeś?
Prawie.
Ej, ja jestem na takim fajnym, to jest takie wielkie. Dobra. Szafeczki z jedzeniem jakieś.
Dobra, ile masz metrów?
464.
Co?
No ja jestem spocony. Chłopie, ja już zaraz będę miał 500.
Ja jestem na tych linach.
Już mam 500.
To tam musi być jakieś łatwe.
No bo to jest średnie, tak powiem. Nie łatwe, nie trudne. O, teraz jestem na tych zupkach chińskich. To jest jakieś łatwe, chłopie.
Nie?
To jest łatwe jakieś.
A.
O nie, to wolę nie ryzykować.
Nie, nie, nie.
Spadłeś?
Nie, nie, nie wierzę. Uff. Chłopie, jak ty się musiałeś spocić.
Ja mam 540 metrów.
Tam jest jakieś łatwe, że
No bo tam jest nie takie trudne, tak powiem. Nie łatwe, nie trudne, średnie.
jak ja tu spadnę, to ja już się poddaję.
Ej, chłopie, w ogóle ile my... Ten. Chłopie, już za 4 minuty mija. No za 3 nawet. Dobra.
Nie, nie gram w to. Ja wychodzę, nie gram w to.
Ej, nie, nie rage'uj się, jeszcze masz 4 minuty, Igor. Dobra. Ej, jak tam doskoczyć? XD.
Ja już wyszedłem, ja to mam gdzieś.
Ej, jak tam doskoczyć?
Chłopie, ja nie wiem, ja wychodzę, nie chce mi się w to grać. Jakiś pan lud mnie zepchnął.
O nie, ja wiem, gdzie ty byłeś. Ej, tu się nie da nic zrobić. Co to jest? Jak tu? Co?
Pokaż ekran.
Co?
Nic, nie wiem.
Dobra, jestem na 556 metrów, tylko jak tam wejść?
Oddawaj, spadnie i tak wygrałem.
Jo, tu mnie prawie zepchnęło. Ej, ale serio, gdzie tu trzeba iść?
Dobra, dobra.
Bo ja nie wiem.
Dobra, dawaj.
Ej, tu się nie da w ogóle ten. A dobra, widzę. Ej, ej.
Dobra, spadnij, i tak wygrałeś.
Poczekaj. Bo tu jest takie spocone. Dobra, wygrałem. Ale poczekaj, ja chcę jeszcze grać, bo to fajne. Dobra, to poczekaj. To widzowie. No jeszcze 2 minuty masz. Jeszcze masz 2 minuty, Igor. Pobij mnie.
Chłopie, nie ma szans, ja już wyszedłem.
Serio? Jo! Jo, nie mogę. Jo, nie mogę. Dobra, czy ryzykować, czy nie? Dobra, nie ryzykuję. Wolę... Ej, tu jest dżungla. Ej, jak to wysokie? Dobra, widzowie, ja już wygrałem. Igor się poddał, jak widzicie. On ma jeszcze minutę, ale on wyszedł. No to widzowie, dziękuję za odcinek, bo Igor już tu nie dojdzie. Wygrałem oczywiście. Dawaj 1000 zł, Jacobie. No, dziękuję. Do widzenia, widzowie, subskrypcję, dajcie łapkę. I widzimy się w następnym odcinku. Do widzenia.